Bóg mnie nienawidzi i bawi się moim kosztem. Zdarzyło się wam kiedyś wypowiedzieć taką kwestię? Na Kanadę Amaksę, zwykłego licealistę, pewnego dnia zły los, czy raczej złośliwy Bóg zsyła klątwę. Klątwę zwaną absolutnym wyborem. Sprawia ona, że chłopak w sposób całkowicie przypadkowy musi co raz dokonywać wyborów. Wyborów typu stań na głowie albo zamień się w dziewczynę. Ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy takie wybory się pojawią, a zwykle pojawiają się, gdy klient jest w miejscu publicznym, Kanada jest zmuszany do wykonywania licznych porąbanych zadań, czego skutkiem jest reputacja pomyleńca. Widząc, jak zła jest jego sytuacja, wcześniej wspomniany Bóg zsyła mu pomoc, czy raczej jeszcze jeden problem. Biuściastą loli dziewuszkę z amnezją. Gorzej być nie może? Ależ może! Fabuła skupia się na szkolnym życiu bohatera, w ramach którego musi on zmagać się ze skutkami klątwy i od czasu do czasu rozwiązać czyjś problem. Pod tym względem anime jest szablonową do bólu przeciętną haremówką. Jedyną cechą, która je wyróżnia, jest niesamowita konsekwencja. Konsekwencja w byciu głupim. Nieważne, jaki poziom głupoty widzieliśmy przed chwilą, klątwa, która spadła na Kanadę, ciągle zmusza go do pobijania wcześniej ustalonych rekordów absurdu. W tej produkcji króluje bezsens i zidiocenie. Można wręcz odnieść wrażenie, że twórcy Nokome są dumni z kretynizmu swojego dzieła. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że cała ta koncepcja działa, jak autorzy chcieli. I całe szczęście, bo poza pokazami skrajnej niedorzeczności anime nie oferuje praktycznie nic. Bohaterowie są mało ciekawi i czuć od nich sztampę. Grafika, choć przyzwoita, nie wyróżnia się niczym szczególnym. Fanserwis również jest bardzo odtwórczy. A o animacji da się powiedzieć tylko tyle, że jest. Podobnie zresztą o muzyce. Mnie osobiście to anime bardzo się spodobało i miałem mega ubaw, obserwując głupotę w czystej, nieskalanej postaci. Z drugiej strony muszę przyznać, że serial nie reprezentuje sobą wiele. Polecam wam obadać pierwszy odcinek. Może przypadnie wam do gustu. Dzięki za wysłuchanie.
Wybieraj. Obejrzyj tę recenzję jeszcze raz, albo pozwól Canisowi zamienić się w dziewczynę.
Co? Zaraz, chwila!
Cześć, koleżanko. No bez jaj.